Jak przygotować się do zabiegu labioplastyki? Przygotowanie do zabiegu labioplastyki zaczyna się od wizyty kwalifikacyjnej, na której omawiamy wskazania do zabiegu i możliwe do uzyskania rezultaty. W trakcie zabiegu lekarz wypisuje receptę na leki, które należy przyjąć okołozabiegowo, a także zleca potrzebne badania. Przed zabiegiem labioplastyki wymagamy wykonania badań m.in. morfologii, skróconego układu krzepnięcia, jonogramu i w zależności od chorób dodatkowych pacjentki, dodatkowych innych badań. Pacjentka na zabieg powinna być ogolona dzień przed. Zgłasza się najchętniej w towarzystwie osoby towarzyszącej, w luźnej bieliźnie, w luźnych spodniach, tak żeby było jej wygodnie. Należy pamiętać o tym, że termin zabiegu trzeba umówić przynajmniej 2 tygodnie przed terminem spodziewanej miesiączki.